Dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo gorąco na moim kanale, na którym pokazuję, podpowiadam, jak poznać siebie takiego prawdziwego, jak odzyskać autentyczność, wolność, naturalność oraz osiągnąć spełnienie w życiu. Na początku, jak zwykle, bardzo serdecznie witam nowych subskrybentów. Dziękuję za subskrybowanie nowym osobom. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za komentarze. Nie na wszystkie od razu odpowiadam, ale na pewno to zrobię. Kochani, dzisiaj zapraszam na temat poczucia własnej wartości. Opowiem, co to jest, skąd się bierze, jak się buduje, co możemy zrobić, żeby go podnieść, podwyższyć poczucie własnej wartości. A na koniec zaproszę Was do przepięknego ćwiczenia, gdzie przeprowadzę Was przez proces wizualizacji, relaksacji i spojrzenia na siebie oczami miłości. Kochani, bardzo dużo się mówi o samoocenie. Może nie ostatnio, ale dużo się mówi. Osoby, które przychodzą tutaj do pracy do mnie, no tak, mam niskie poczucie własnej wartości, nie wierzę w siebie, źle myślę o sobie i tak dalej. Tak, dużo mówi się o samoocenie, o poczuciu własnej wartości. Mówi się o tym, aby lubić innych, szanować innych, no i nie tylko innych, ale również i siebie. I tak jak z jednym, czyli z tym lubieniem i szanowaniem innych, nie mamy takiego dużego problemu, tak z tym drugim zadaniem, czyli lubieniem, szanowaniem, a przede wszystkim kochaniem siebie, okazuje się, że mamy duży i spory problem. Człowiek samemu sobie może być przyjacielem najlepszym, albo też największym wrogiem. Wszystko i można byłoby powiedzieć, no w takim razie mm, wystarczy zostać swoim przyjacielem i zacząć dobrze o sobie myśleć. No tak. I gdyby to było takie proste, to wśród nas nie byłoby tylu osób, które mają niską samoocenę i niestety, niestety zbierają mm, niezbyt fajne pokłosie tego w swoim życiu. Y, czym jest poczucie y, wartości siebie? Jest to taki stan psychiczny, w któ-, który określa, jak postrzegasz sam siebie, co myślisz o sobie, jak, mm, jak zwracasz się do siebie, jak postrzegasz siebie, jakie emocje masz w stosunku do siebie, jakie zdanie masz na swój temat. Na to wszystko składa się to, co ty myślisz o sobie.
A to, co ty myślisz o sobie, jest wynikiem najczęściej tego, co działo się w twoim dzieciństwie. Dzieci rodzą się, niemowlaki, rodzą się ze zdrowym i pewnym poczuciem własnej wartości czy pewności siebie. One kochają siebie, swoje ciało, one potrafią patrzeć godzinami w swoje odbicie, dotykać swojego ciałka, cieszyć się nim, cieszyć się najmniejszymi choćby osiągnięciami i sukcesami w swoim życiu. To my, rodzice, otoczenie, społeczeństwo, kultura, to, czego później to dziecko doświadcza, wpływają, że to, z czym ono się rodzi, nie, nie pozostaje z nim później do końca jego dni, czyli z, nasz, z naszych dni, bo my później stajemy się dorosłymi osobami. Czyli wracając na to, co myślimy o sobie i jakie mamy poczucie wartości, jakie mamy poczucie pewności siebie, ma wpływ wiele czynników. Rodzice, którzy nas wychowywali, czy dostawaliśmy akceptację, docenienie, dowartościowanie, czy byliśmy chwaleni, czy też krytykowani i oceniani, i porównywani, i warunkowani gdzieś tam w naszym życiu. Kolejne na naszą wartość wpływa doświadczenie nasze życiowe, porażki, to, co przeżyliśmy, a co nie było do końca miłe w naszym życiu. Jeżeli nasza odporność psychiczna nie jest zbyt duża, to biorąc to wszystko sobie do serca i później do umysłu, automatycznie wartość nasza obniża się. Ale bardzo dobra wiadomość. Poczucie własnej wartości możemy budować w każdej, i zacząć budować w każdej chwili. Ono się buduje przez całe życie. Jeżeli w naszym dzieciństwie to zostało zaniechane, czy też um, to, co się działo tam, nie wpływało na budowanie zdrowego poczucia własnej wartości, to my możemy to zacząć w każdej chwili robić. I zaniżone poczucie własnej wartości, czyli zaniżona samoocena, ma wpływ na w zasadzie na całe nasze życie, na to, jakie związki budujemy i czy jaką pracę wybieramy. Ma wpływ na naszą karierę, na to, jak żyjemy, co mamy, na nasze umiejętności, czy wierzymy w siebie, nasze kompetencje i tak dalej.
Czyli budować wartość siebie, pewność siebie, samoocenę warto, gdyż wpłynie to na komfort naszego życia. Co w takim razie wpływa na budowanie wartości siebie? Wiele czynników. Nasza umiejętność bycia asertywnym, umiejętność stawiania granic, umiejętne podchodzenie do naszych emocji i radzenie sobie z nimi, budowanie właśnie samooceny, akceptacja siebie czy wszystkiego, co się dzieje wokół nas i wiele, wiele innych czynników, przekonania, które idą z nami, schematy, które mamy wbudowane. Tylko to wszystko to są czynniki, które wymagają pracy z naszej strony, konsekwencji, wytrwałości i nie da się zrobić ich tak o. Warto oczywiście to wszystko budować, podnosić, nabywać tych umiejętności, tylko jest mała taka kwestia, że nie da się tego zrobić bardzo szybko. I oczywiście zachęcam, jak najbardziej zachęcam do tego. Ja z tym się spotykam na co dzień. Wszystko, co, co robimy na sesjach, to jest, to jest po prostu budowanie wartości siebie, swojej świadomości, samoświadomości, akceptacji, zaufania do siebie. Tylko to jest proces. Dzisiaj, za chwileczkę, zaproszę Was do ćwiczenia. Ćwiczenie niekoniecznie zbuduje Twoją wartość siebie w te parę minut, ale na pewno uświadomi Ci wiele rzeczy. Otworzy Ci oczy na samego siebie, gdyż spojrzysz na siebie poprzez to ćwiczenie, które, przez które Cię poprowadzę, oczami miłości. Oczami miłości kogoś, kto wiesz, że Cię kocha. Więc możliwe, że usłyszysz rzeczy i zobaczysz rzeczy, których sobie w tym momencie nawet nie zdajesz sprawy. Także po tym krótkim, ośmiominutowym wstępie zapraszam Was do ćwiczenia. Ćwiczenie zaczerpnęłam z Twojego podręcznego mentora, Liliany Kupaj, komuś, kto pracuje z osobami. Polecam naprawdę, skarbnica wiedzy i narzędzi. Korzystam z tego na co dzień w pracy z bardzo cudownymi efektami.
Więc em, teraz zachęcam, aby znaleźć sobie jakieś fajne, wygodne miejsce. To będzie czas tylko dla Ciebie. Usiądź sobie, będziesz mogła zamknąć oczy i po prostu pobądź ze sobą. Zobacz, co zobaczysz w swojej przestrzeni mentalnej. Usiądź w wygodnym miejscu. Zrelaksuj się i jednocześnie bądź uważny. Odpręż się, oddychaj powoli i głęboko. Spraw, aby Twoje ciało odprężyło się całkowicie. Wyobraź sobie, że możesz zaczerpnąć powietrze stopami i wdychać je tak, aby docierało do płuc. Napełnij całe ciało powietrzem. Następnie pomyśl, jak to jest naprawdę doceniać i akceptować siebie takim, jakim jesteś. Zanim rozpoczniesz proces wizualizacji, pomyśl o kimś, kto cię kocha. Mężu, żonie, partnerze życiowym, rodzicach, dziecku. Po prostu wybierz sobie konkretną osobę. Jeżeli nie jesteś w stanie przypomnieć sobie nikogo, kto by cię kochał, pomyśl o osobie, która wiesz, że naprawdę cię docenia. Zapamiętaj, o kim pomyślałeś, ponieważ ta osoba będzie potrzebna na późniejszym etapie ćwiczenia. A teraz wyobraź sobie, że siedzisz w swoim ulubionym miejscu i piszesz biografię. Zobacz to miejsce wyraźnie. Możesz używać pióra, długopisu lub klawiatury komputera. Zacznij opowiadać historię swojego życia. Czujesz się komfortowo, pisząc historię swojego życia. Możesz poczuć i zobaczyć miejsce, w którym ją piszesz. Możesz zauważyć, jak słowa opisujące Twoje życie z łatwością przychodzą Ci na myśl. W trakcie pisania uświadamiasz sobie, że myślisz o kimś, o kim wiesz, że Cię kocha lub docenia. Obraz tej osoby staje się bardzo wyraźny w Twoim umyśle. Teraz zauważ, że po drugiej stronie pokoju, w którym piszesz swoją biografię, widzisz kogoś, kto stoi za szklanymi drzwiami. Jest to osoba, o której wiesz, że cię kocha lub docenia. I gdy zobaczysz tę osobę, uświadamiasz sobie, że patrzy i obserwuje cię.
Ty zaś decydujesz się opisać tę osobę w swojej biografii. Opisujesz rolę, jaką odegrała w twoim życiu. Poświęć trochę czasu, aby opisać tę osobę, to, co widzisz oraz to, co do niej czujesz, a nawet to, co mówisz do siebie, rozmyślając o niej. Zapisz to wszystko w swojej biografii. Poświęć na to tyle czasu, ile będziesz potrzebować. A teraz mentalnie, łagodnie opuść swoje ciało i unieś się wraz ze swoją świadomością, przelatując przez pokój i przenikając przez szklane drzwi. Zwróć uwagę na to, co czujesz, stojąc obok osoby, która cię kocha. Poświęć nieco czasu, aby popatrzeć przez szklane drzwi i zobaczyć siebie, jak piszesz swoją biografię. Po prostu stań tam i zauważ, jak wyglądasz z tej perspektywy. Zauważ też, jak bardzo w tej chwili siebie doceniasz. Zwróć uwagę na to, co faktycznie teraz czujesz w stosunku do siebie, gdy patrzysz na siebie przez szklane drzwi. Możesz zauważyć, że masz dla siebie wiele akceptacji. Możesz też stwierdzić, że masz jej niewiele. Niezależnie od tego, co zauważysz, po prostu zaakceptuj to. A teraz delikatnie i łagodnie wczuj się w rolę osoby, obok której stoisz i wiesz, że cię kocha. Delikatnie wniknij w jej ciało. Dla twojej wyobraźni jest to niezwykle łatwe. Poświęć na to tyle czasu, ile potrzebujesz. A gdy znajdziesz się już w ciele osoby, o której wiesz, że cię kocha lub naprawdę docenia, spójrz na siebie jej oczami. Gdy będziesz pisać swoją biografię, poświęć wystarczająco dużo czasu, aby w pełni docenić swoje zalety i wszystkie cechy, których istnienie uświadomiłeś sobie dopiero teraz. Zobacz siebie oczami miłości. A ponieważ znajdujesz się w ciele kochającej cię osoby, zwróć uwagę na słowa, które ona wypowiada w myślach, a także na to, co w stosunku do ciebie czuje. Zwróć uwagę na ton głosu wypowiadającego pozytywne, doceniające cię myśli.
Gdy w pełni uświadamiasz sobie swoje zalety i cechy, które czynią cię tym, kim jesteś, łagodnie opuść ciało kochającej cię osoby i przenikając przez szklane drzwi, przemieszczając się przez pokój, wniknij z powrotem w swoje ciało. Opisz, czego właśnie doświadczyłeś, widząc siebie oczami miłości. Gdy będziesz pisać o tym, upewnij się, że opiszesz kilka zalet i ważnych cech, które zauważyłaś u siebie, gdy oglądałaś siebie oczami miłości. A teraz pomyśl o przyszłości. Pomyśl o wszystkich miejscach i porach w przyszłości, gdy będziesz chciał łatwo przypomnieć sobie to cenne doświadczenie, jakim jest widzenie siebie oczami miłości i prawdziwe docenienie tym, kim jesteś. Pomyśl, jak to ćwiczenie w mniej lub bardziej delikatny sposób zmieniło Twój wewnętrzny obraz samego siebie. Zwróć uwagę na to, jak możesz teraz faktycznie zobaczyć siebie z nowej perspektywy. Perspekty- perspektywy większego szacunku i miłości. A teraz powoli, w swoim tempie zacznij powracać do pełnej świadomości. Stań się uważny na dźwięki dobiegające z zewnątrz. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy. Piękne ćwiczenie. <laughs> Gdy będziesz też gotowy czy gotowa, zadaj sobie pytanie, zapisz, zapamiętaj, czego dowiedziałaś się, czy dowiedziałeś się o sobie. Co ważnego wydarzyło się podczas tego ćwiczenia oraz co było wartością w tym ćwiczeniu. Wyciągnij dla siebie wnioski. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejne za tydzień i życzę Ci owocnego budowania wartości siebie. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia i zobaczenia.